Ale chcę mu pomóc, tylko nie wiem, jak tu wycelować, bo to jest spory dystans. No jak widzicie <laughs> i tak to... Czy arta mi ucieknie? Uwaga, uwaga, uwaga. Leci, leci, leci i trafiłem. Siemanko widzowie, witajcie. Pod ostatnim filmem z Ocho Zelnar zostawił komentarz, że jak było Ocho na trąbie, to czas na Cavaliera na trollu z najwolniejszymi pociskami w grze. Zobaczcie sami, jak to długo leci. To jest 243 metry na sekundę, więc to może być niezła zabawa ze snajpieniem. Celuję się na środek, może ktoś tu będzie przyjeżdżać. Aha, i za późno strzeliłem nawet. Jestem wykryty. Tu OI jest wcelowane. No nie wiem, czy ja cokolwiek mu zrobię. Oddaję taki strzał, to leci, leci, leci i nie trafia. Ciekawe, czy ja mogę oddać strzał za... Wiecie, o co chodzi, za takim lobem. Patrzcie, ja go nie widzę i go trafiłem. Niczym jak artyleria, widzicie to? Mogę oddać taki strzał, akurat tu go nie trafię, będąc za murkiem. <laughs> To bardzo ciekawe, czy na przykład zrobię jakiegoś fraga w ten deseń, no to może być świetne zagranie. Stop, zanim przejdziemy dalej, to krótka przerwa na reklamę. Chciałem wam pokazać legendarną grę MMORPG Lineage 2 Essence, która jest oczywiście darmowa. Essence to nowa wersja gry dla początkujących graczy, która ma dużo ułatwień, takich jak na przykład automatyczną walkę czy zbieranie materiałów. Gra oferuje wiele aktywności drużynowych, ale też każda klasa jest samodzielna, więc również grając solo tutaj się odnajdziesz. Główną cechą Lineage 2 Essence jest możliwość działania na wielu serwerach. Około 50% zawartości gry znajduje się na obszarach międzyserwerowych, gdzie spotykają się gracze ze wszystkich światów. A w ostatniej aktualizacji twórcy dodali m.in. Dungeon 7 znaku, do którego możecie wejść po 21, ale uwaga, nie możecie być tam dłużej niż 30 minut, ponieważ wtedy znak odzyskuje swoją moc. Dodano nowy obszar krainy schwytane przez wróżki, gdzie 3 razy dziennie o losowej porze w tej lokalizacji pojawiają się Likaria i Lianus. Pokonując ich możecie zdobyć dodatkowe nagrody. A klasy specjalizujące się w łukach wzmocniły się, nabywając nowych umiejętności. Łucznicy otrzymali umiejętność ataku obszarowego, czyli zasypywaniem wroga deszczem strzał. Jeszcze zdolność do przywracania many w wypadku ataku krytycznego, a także umiejętności przydatne do PvP, które pomogą unieruchomić wroga. Sprawdźcie też koniecznie nowe rzeczy w ekwipunku. A co powiecie na lalkę żeńskiego bossa Andreasa von Holtera? Trzymając ją w swoim EQ dostajecie wzmocnienie do obrażeń fizycznych czy magicznych i redukcję przyjętych ataków. A nowy kask Wild Wind zwiększy obrażenia PvP i PvE i zwiększy obronę magiczną, fizyczną, która będzie uruchamiana losowo. Zapraszam Was, żebyście klikali link w opisie i stworzyli waszą postać w grze. Następnie możecie zgarnąć prezenty z ekwipunku 4Game i zdobywać poziomy o 30% szybciej. Nie przegap, powodzenia! Na tej linii medów to ja bardziej tam bym się kierował, bo tam będą czołgi, które łatwiej będzie mi przebić. Myślę, że mógłbym podjechać po tego Leoparda i go skasować. Jest na dwa strzały. Fajny czas ładowania jak na takiego Trollguna, 6 sekund. Średnie uszkodzenia na hicie to 280, na pociskach odłamkowo-burzących to jest 370, więc teoretycznie Leopard może być na jednego HK, jeżeli go przebije, tylko że on mnie widzi i od razu ucieka. Pytanie, czy mi się to... Oj, Leopard dosyć no mnie obił. Ale wyjechał teraz pod innych, no niestety ja głębiej nie chcę się wychylać, bo nie chcę się wychylać pod resztę. Może on mi się tutaj nawinie na celownik. Zaraz to sprawdzę, nie chcę zbierać takiego kolejnego magazynka, ale ładuję pociski hit, żeby go rozwalić i tak zdążył on oddać 100 uszkodzeń we mnie, więc trochę, no nie najlepsza wymiana na pewno, ale przynajmniej wyczyściłem tego lighta i może dzięki temu moja drużyna jakoś ruszy po tej części mapy. Oj, dostałem od M4, ojej, Shermana E8. Dobra, daję strzał, cofam, nie trafiam. Szkoda, że nie mogę nawet się za bardzo napatrzeć, jak tam pociski latają. Też Arta do mnie strzela na tych tyrach, te czołgi ciężkie nas dojeżdżają, my przegrywamy. No, bardzo nieciekawie to wygląda. W sumie patrzcie, nie widzę niby OI, ale oddaję strzał, to leci nad tym węglem, czy jak to opiszemy, i trafiam, ale jest Jackson. Aha, artyleria mnie zgąskowała. A, to tak nie mogę celować, muszę celować z tego celownika, z tej perspektywy. Dobra, leci. Kurde. <laughs> Może tu będzie łatwiej, bo losowanie na piąte tiery. I tu jest dużo czołgów z gorszym pancerzem. Może ta gra będzie też trochę wolniejsza, chociaż kto wie. Zobaczymy, wychylam się na środku. Standardowa miejscówka, może ktoś tu będzie przejeżdżać. Może ktoś się tu wychyli. Jest dolna płyta, leci, przebijam, 374, więc niesamowite przebicie. Arta od razu mi oddaje, ale ja już tu się nie wychylam. Raczej nie chcę tego ryzykować. Spróbuję może z tych krzaczków tutaj, może stąd uda mi się kogoś wykryć. Jest sztuk, ale sztuk ucieka. Chyba podjadę po to Panzer 4 Hydro, bo on za głęboko wjechał. Trochę się zapuścił i spodziewam się, że tam jest więcej czołgów, które też tak podjeżdżają. Dobra, wychylam. Widzę Panzera 4H. Tu go... Aj, mogłem nawet go przebić, bo się na zielono świecił. Jest brytyjski, to jest chyba kołowiec nowy. Leci. Przebijam. 382. Oskar dostał na AEC. Dobra, chyba skracam ten dystans. Podjadę bliżej. Tam jest KW1. KW1 nie będzie łatwym przeciwnikiem, ale zobaczymy. Jako ciekawostkę muszę wam powiedzieć, bo nie każdy może znać tę historię, ale ja mam spore doświadczenie z takimi działami, trollgunami na niższych tierach, bo pamiętam, że kiedyś pierwszym czołgiem, na którym zarabiałem dużo kredytów, bo nie miałem czołgu premium, był M4 Sherman I na nim grałem na dziale właśnie na tym trollganie. Kiedyś, nie wiem, czy nadal się tak robi, ale zarabiało się na piątych tierach po prostu i grałem na trollganie, na pociskach odłamkowych. Koszty były dosyć niskie, a zarobkowo trochę można było pozarabiać. I zagrałem nawet taką bitwę, gdzie zrobiłem medal pula i wysłałem tę bitwę do Fai, żeby wystąpić w odcinku Pokaż co potrafisz. Finalnie tam byliśmy na jakichś pierwszych takich rozmowach, na TeamSpeaku, ale do jakby finalnych nagrywek nie doszło, no bo jak to się mówi, obsrałem zbroję i nie przyszedłem jakoś tak, przestraszyłem się tego wszystkiego, nie wiem, jakoś nie doszło to po prostu do skutku, ale po wielu, wielu latach udało mi się wystąpić w odcinku. Chyba to było jeszcze w tym roku, jak ktoś jest zainteresowany, możecie zobaczyć, ale takie coś miało miejsce. Szkoda, że to nie weszło i podjeżdżam dalej. Chciałbym oddać właśnie jakieś takie fajne strzały z wielkiego dystansu, no bo ta parabola tego pocisku jest przekomiczna. O, zobaczcie, jest sztug, celuje się w niego, on stoi w miejscu, skupiam celownik i leci, i leci. Aha, sztug uciekł, <laughs> a pocisk dalej leciał. <laughs> No to nieźle. Dobra, może rozwalę tego kołowca i potem znowu zajmę się sztugiem. Kołowiec uciekający, skupiam, leci. Nie, muszę większą poprawkę dodać na tym dziale. Tu w ogóle podjechał Hetzer. Hetzer jest tyłem, więc wychylam się na niego. Aj, za nisko to poleciało. Mogłem to wycelować trochę wyżej. Drugi raz się nie wychylam, bo na pewno te czołgi są już skupione. I za każdym razem jak się wychylę, to mogę nawet zginąć, więc spróbuję podjechać bardziej na linię 0. W tym gdzieś miejscu może być sztug przede mną, Hetzer na plecach. Ale jeszcze jest Marder do wyjaśnienia. Te czołgi są wszystkie takie pozamykane w środku, więc to jest bardzo fajne dla mnie, pod tym względem, że mogę ich jakoś objechać. O, kołowiec, dobra, teraz muszę cię dobić. I za zero! A tak dobrze wycelowałem, już się cieszyłem, że zrobię fraga, ale nie, nie zrobię go. Artyleria, skupiam celownik. Czy arta mi ucieknie? Uwaga, uwaga, uwaga. Leci, leci, leci i trafiłem. Dobrze. Dobra, teraz może pora na fałkę bokiem. Leci i nie trafiono w pancerz. Tu są wcelowane te niszczyciele, więc szybko się wychylam. A ciekawe, czy mogę, patrzcie, czy mogę oddać ten strzał taki... A, on i tak mnie widzi. Dobra, to tak strzelam. A gdybym się jakoś cofnął i wykorzystał to ukształtowanie terenu, czy ten pocisk poleci takim lobem, że przeciwnik mnie nie zobaczy? Dobra, nieważne, nie kombinuję. Oj, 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 Marder do mnie strzelił. Muszę się Przekombinowałem, moi drodzy. Za bardzo się skupiałem nad tym, żeby wykorzystać mechanikę tego działa, niżeli żeby zagrać dobrze, bo tam mnie Marder objechał i te inne czołgi, to było głupie. Ale okej, piąte tiery, znowu jest szansa na fajne przebicia oczywiście. Tu zaświeciłem fałkę, może wychylę się na nią, celuję gdzieś tu i trafiłem, 87, uff, udało się. Ciekawe, czy ktoś będzie tutaj za tym bunkrem, no oczywiście, że jest. Strzelam, leci i nie trafiam. Dobra, spróbuję jeszcze raz strzelić. Leci. No i za zero akurat zdążył się schować, ale gąska uszkodzona i w sumie to dzięki mnie jest frag nad nim. Dobra, Wolverine. Tu strzał leci, trafiam. Dobra, jak z pozostałymi czołgami? Na razie jestem bardzo aktywnym czołgiem. Pytanie też, co zrobi nasz AMX, który jest właśnie tam. Czy on będzie podjeżdżać? Może dałbym mu wsparcie, wtedy moglibyśmy domknąć całą stronę. Jest Leopard, wychylam się, zleci, trafiam, 408, piękne przebicie. Teraz tylko właśnie czekam na tego naszego AMX-a. Uważam, że on mógłby spróbować. Ja na pewno zapewniłbym mu niezłe wsparcie, ale też mogę ja podjechać tu bliżej i może ktoś pode mną będzie i go zaświecę na 50 metrów i mój AMX się włączy i zacznie coś strzelać po spocie, ale chyba tu na dole nikogo nie ma. I jedzie M10. Może to być trochę ryzykowne, co teraz robię, czyli wychylam się z tego balkonu, ale chcę mu pomóc, tylko nie wiem, jak tu wycelować, bo to jest spory dystans. No jak widzicie, <laughs> i tak to w ogóle nie poleciało tam, gdzie chciałem. No dobra, muszę być uważny naprawdę, bo tu już za głęboko wjeżdżam. I chyba po prostu jakoś przejadę, żeby dać wsparcie temu naszemu AMX-owi, żeby on to na pewno wygrał. Ale chyba nie będę mieć i tak bicia na tego M10, ale widzę, że tam inne niszczyciele pomagają. O, jest AMX LC, dobra. To będzie na pewno trudny strzał. No dobra, <laughs> no nie. Jeżeli coś takiego trafię, to będę bardzo zadowolony na tym odcinku. No tak jak wiecie, to jest odcinek trochę taki dla zabawy, nazwijmy to tak, niecodzienny. Wow, weszło, ale to już było trochę bliżej i też wolniej jechał, ale udało się trafić. To nie było nadal takie łatwe. W tych krzakach raczej nikogo nie ma. Arty strzelają, M10 jest tam. No chyba nawet nie ma sensu, żeby po nią jechał. Może znajdę kąt na M10. I jak widzicie mam teraz tylko skupić ten celownik. On ma dwie odznaki biegłości. No za 113 już myślałem, że przebije jakoś ten bok wieży czy coś. Leci kolejny strzał i trafiam, dobijam. Teraz zostały dwie artylerie i dwa czołgi, które są w mieście.
Ja nie zdążyłem, a do drugiej chyba też nie zdążę, bo kolega utopi się. Posterunek spróbuję podjechać na miejscówkę, którą polecam, jak gracie jakimiś niszczycielami czy coś, żeby tu wcelować się w ten przejazd na ten balkonik. Zobaczymy, czy ktoś będzie przejeżdżać i czy wystarczająco szybko mój pocisk poleci, żeby go trafić. Dobra, na to się nie zanosi, ponieważ ARL został oflankowany, nasi podjechali, nikogo nie widzą. Jest sztug, celuję do niego, 500 metrów, leci, leci i trafiam za 170, znaczy 109, przepraszam. Jeszcze jeden strzał. Okej, nieważne. Chyba podjeżdżam. Zobaczymy, może gdzieś ten sztug znowu się pojawi. Może oddam strzał na ślepo w tę okolice. Oho, jest sztug. Dawaj, leci, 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 leci. O, trafiłem za 32. O, PZ4, SFL4, to jest łatwy do czołg do przebicia. Wow, weszło, 332, super. On będzie się cofać, więc do lewej jakoś leci, leci, leci. Aj, niestety to nie weszło. No ale jeden spektakularny strzał został oddany wcześniej. Dobra, może na ślepo sztuga. Może on gdzieś się tu wychylił. Chyba nie. Tu jest T14, górka jest zdobyta przez przeciwnika. Teoretycznie mój podjazd jest dosyć ryzykowny, ale biorąc pod uwagę to, że te niszczyciele są na jeden strzał, o, leci sobie taki... A i nie trafiłem. Dobra, schowam się tutaj. Muszę jakoś dobić tego PZ4. Dobra, oddaję taki strzał. Dobra, ktoś go rozwalił, to nie byłem ja. Jeszcze nie wiadomo do końca co ze sztugiem. KW1 jest tu, tu jest Marder. Dobra, ładuję pociski hit. Wychylam się na KW1, a sztug przejeżdża. Dobra, wracam do HE-ków. Celuję z takim wyprzedzeniem, może gdzieś tu. Leci pocisk. Jednak źle to obliczyłem. Czuję się trochę, jakbym grał w statki w World of Warships. KW1. Muszę uważać na KW1. Sztug może... Dobra, nie, muszę się wrócić na bazę. Nie mogę podjeżdżać i wyjeżdżać tam pod tego sztuga i tak dalej, bo on nie będzie widoczny pewnie, a baza jest problemem. Oj, nawet nie wiem, czy za blisko nie podjechałem. Może powinien gdzieś z tyłu bardziej stać. Rudy od boku. Nie przebito pancerza. To może być problem. Wychyla się znowu na mnie Rudy. Aha, rozwalił mi działo. Nie no, jesteśmy masakrowani w tej bitwie. Spróbuję taki... No, te pociski hit nie wchodzą. Znaczy, one by mogły wejść, tylko muszę w dobre miejsce strzelić. Ale tu już nic do gadania nie mam. To będzie ostatnia bitwa dzisiaj. Jakoś mam duży niedosyt grając z tym kawalierem. Myślę, że mógłbym spróbować wbić te trzy biegłości na streamach i zrobić fajną kompilację dla was, bo serio te strzały są przekosmiczne momentami i przekomicznie wyglądają. Jak ten pocisk leci, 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 leci i strzelam za zero. I przez to, że się zapatrzyłem na ten pocisk, to jeszcze zebrałem dwa strzały niepotrzebnie, jakby nie patrzeć. Wychylę się może teraz stąd jakoś.
Po zmianach jeszcze nie do końca odkryłem, jak się gra idealnie na tej mapie, ale zrobiłem fraga. AEC wrócił do garażu, a tu też jest matchmaking na siódme tiery i no, moje działo będzie miało jeszcze mniejszy sens w starcie z takim Tygrysem czy Black Prince'em. Nie najlepiej się skończą, ale chyba też trzeba dać wsparcie na linii 0, tam żaden czołg nie pojechał. Jest Black Prince. Dobra, celuję do niego, strzelam. O, 168. W sumie jestem zaskoczony. Myślałem, że nic nie zrobię. Tygrys. 36. Nie wiem, czy celować w dolną płytę, czy gdzie. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie. W moim wypadku strzał za 0. Może w tego Black Prince'a. Mógłbym też podjechać do tych drzew i stąd zaświecić. Oho, widzicie, Black Prince podjeżdża. I trzeba ich chyba obić jak najwięcej. Mógłbym wrócić się na górkę, ale tak naprawdę obijam ich wcześniej, więc to jest bardzo dobre. Tylko za dużo im nie robię. A Black Prince już jest wkurzony i rozpędzony. Jedzie na mnie, nie zatrzymuje się. Ja spróbuję strzelić z pocisków hitbox wieży. To nie ma znaczenia, wydaje mi się, że i tak zostałem wykryty, a przebiłem go za 300. Black Prince dalej jedzie, jedzie też IKV, bok wieży przebijam. Black Prince jest na jeden strzał, jeżeli oczywiście go przebiję, tylko musi to być odpowiedni kąt. Dobrze, dobiłem go. Tygrys się nie patrzy, IKV. Muszę też IKV rozwalić, bo to jest lufa, która będzie celować do mnie. IKV dostał raz. Chowam się od Tygrysa. Aha, IKV mnie jednak rozwaliło. Ajajaj, to mogła być naprawdę świetna bitwa, bo już tyle tych uszkodzeń zrobiłem. To był niedzielny odcinek z Cavaliera. Dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że mieliście trochę przyjemności z oglądania, jak to wyglądało. Zapraszam was do komentowania, jaki czołg chcielibyście zobaczyć na kolejnym odcinku z Bitew na żywo. Dziękuję wam też bardzo za wszystkie ostatnie subskrypcje. Jeżeli zastanawiacie się, to bardzo polecam. Dziękuję też wszystkim ostatnim wspierającym. Życzę wam miłego jeszcze weekendu, tygodnia, kiedy to oglądacie, miłego dnia. Trzymajcie się, ja się z wami żegnam. To elo.